Wokół freak fightów w ostatnim czasie krążą czarne chmury. Coraz więcej zawodników zaczyna się odcinać grubą kreską od freak fightów. Podczas ostatniej gali Prime straciliśmy dwie dość barwne postacie z tego środowiska. Oczywiście rozchodzimy się od Adriana Ciosa i Soroko.
Jeśli wygram tą walkę, to następną chcę zrobić z DonKasjo albo Denisem Załęckim.
Odchodzę z frików przy Jeżeli wygram, tak samo.
Jak wygrasz?
No.
Jak wiadomo od dawna, gale się sprzedają coraz gorzej. Podczas ostatniego wydarzenia Prime udało się sprzedać od 60 do 70 tysięcy pay-per-view.
Wynik jest gdzieś między 60 a 70 tysięcy. Podobno jak na tą sytuację z Blikiem jest zadowolenie, ponieważ tam nawet coś na waciki zostanie, to znaczy na pewno są pokryte koszty i to jest główne. Przy tej sytuacji też bym się cieszył.
Wynik jak na Prime może jest znośny, ale to właśnie pokazuje, jak bardzo spada zainteresowanie tymi wydarzeniami. Co więcej, z Federacją Fame pożegnał się ich główny sponsor, czyli Betclic. Czyżby to oznaczało powolne kończenie się freak fightów, czy jest to chwilowo słabszy czas? Jacek Murański po walce na Prime odniósł się na chłodno do tego, co wydarzyło się w klatce. Dokładnie mówiąc, rozchodzi się o porażkę z Natanem Marconiem. Muran podtrzymuje, że wygrał tę walkę, dodając, że wielu ludzi jest tego samego zdania co on i przegrał tylko dlatego, że Natan jest przymierzany do Mariusza Pudzianowskiego i porażka w rekordzie z Muranem by odebrała zainteresowania w walce z Pudzianem.
Z absolutnym obrzydliwcem, pomawiaczem Konradem Niewolskim, osobnikiem żywiącym się jakąś chorą nienawiścią, którą to nienawiść przelał na wielu innych i znalazł równie obrzydliwych naśladowców w postaci na przykład Szmatana Marconia. No ale no cóż, dzisiaj zwycięstwo, w sobotę z walką w walce ze Szmatanem Marconiem. Oczywiście również zwycięstwo wszyscy widzieli, każdy kto miał oczy. W sobotę z walką w walce ze Szmatanem Marconiem. Oczywiście również zwycięstwo wszyscy widzieli, każdy kto miał oczy to widział. Kto miał uszy to słyszał. <laughs> Kto ma język, ten się wypowiedział. Więc to, no cóż, no, moralne zwycięstwo w sobotę. Dzięki za wsparcie, bo jestem bardzo zbudowany, bardzo mile zaskoczony, że naprawdę wiele osób, które tak naprawdę nie darzy mnie sympatią z różnych powodów, pewnie ze względów też politycznych, jakichkolwiek, no jednak stanęło na wysokości zadania i no i cóż, no prawda była obiektywna jedna. Ja wygrałem tę walkę też Szmatanem Marconiem, 34 lata młodszym przeciwnikiem, ale przymierzany do Mariusza Pudzianowskiego, więc nie mogli mu zepsuć. Nie mogli mu zepsuć tego show na przyszłość.
Michał Jeniowski, czyli założyciel kanału Miłośnicy Czterech Kółek, który na swoim kanale zgromadził ponad 1,5 miliona subskrypcji. W niepochlebny sposób odniósł się do postaci Daniela Magicala, nazywając go karaluchem czy chociażby ścierwem, którego content przerasta moralność ludzką. Do worka z Magicalem wrzucił ówczesną śmietankę polskiego YouTube'a, czyli Rafoniksa oraz Rafatusa, porównując dawne czasy do dzisiejszych. Mówiąc w skrócie, otwarcie mówi, że pato live Magicala wracają. Według Michała Magical powinien być tępiony społecznie, a jego rodzaj kontentu powinien być zakazany.
No zobacz Magicala. Przecież tego karalucha to nie da się ubić. Zbanowali go wszędzie.
Ja, jeśli mam być szczery, oglądając dopiero twój film, musiałem wygooglać, kto to jest.
Ja na przykład, widzisz, otarłem się tutaj w momencie 16-17 roku, Brzydko powiem, to ścierwo kwitło na YouTubie i YouTube bardzo szybko sobie z tym poradził, no bo to już jest poza granicami moralności ludzkiej, nie? Bo to, że robimy show takie jak Idol czy Big Brother i tak dalej, życie. Ale to jednak gdzieś się trzyma w kanonie etyki i moralności. A jeżeli ty robisz, mając ćwierćmilionową widownię, bo wtedy tak to było z tym Magicalem, Rafonixem, Rafatusem, o, samych patusów po prostu. I to było popularyzowane do tego stopnia, że gość na streamach bił matkę pijaczkę, pluł na nią, rozumiesz? I ludzie to jeszcze podkręcali, albo żeby oni się upijali jeszcze bardziej. No to przekraczało pewne granice. No i oni, wiesz, dostali permanentne bany na YouTubie, na twarz. Założę kanał, od razu go YouTube banuje, jak tylko twarz zobaczę. Telewizja nawet trąbiła już o Magicalu, no bo na tej, wiesz, ulicy, gdzie on mieszkał, on zrobił ludziom piekło z życia sąsiadom, tak naprawdę, wszyscy streamy, wiesz, i wszystko inne. I zobacz, i to wróciło TikTokiem, dlatego na drugim kanale i często właśnie o tym mówię, że no takie ścierwa trzeba niestety piętnować, bo inaczej się tego nie da nazwać, bo on z niczym innym nie wrócił. Ci wszyscy patusy, co byli dookoła niego, zaczęli robić patusiarskie kariery i ci ludzie dalej nic innego nie wnoszą. Siedzą na streamie i zastanawiam się, kto to ogląda. Wchodzę, a to oglądają dziesiątki tysięcy osób znowu i klaszczą im. Jak normalnie igrzyska były w Koloseum i tłum wiwatował, to wtedy gladiatorzy się zabijali. A ten tutaj, wiesz, prosto. Znowu patologia, znowu plucie na własną dziewczynę, jakąś se znalazł, wiesz, dramy z tym po prostu coś, czego no wydaje mi się, że nie powinno być. To powinno być raczej zakazane i tępione społecznie.
Marianna Schreiber po żenującym występie na gali Prime postanowiła odnieść się do sytuacji już po walce, mianowicie rozchodzi się o temat pucharu. Jak wiadomo, Marianna po otrzymaniu trzech ujemnych punktów w trakcie walki została wyprowadzona z oktagonu, po czym po walce puchar miał jej wręczyć szalony reporter, który zabrał puchar do domu i stwierdził, że Marianna może go odebrać od niego w każdym momencie. Dziewczyna, nie kryjąc zażenowania, czuje się pokrzywdzona, że nie otrzymała swojej nagrody, niezależnie jak wypadła w oktagonie.
Jak to właśnie wygląda. Ja uważam, słuchajcie, można mnie nie lubić, ale słuchajcie, to ja zostałam wyrzucona z oktagonu w trzeciej rundzie. To mnie stamtąd wyprowadzili. I czy wygrałam, czy przegrałam, należał mi się ten puchar. No, czy widzieliście zawodnika, który został potraktowany w ten sposób i nie dostał nawet pucharu? No przecież kurde, no bez względu na to, czy wygrał, czy przegrał. To jest no jakby, jak można sobie tak zrobić,
Marianna również odniosła się do samej walki i jak sama stwierdziła, nie za wiele pokazuje w walkach, a za powód podała zjadający ją stres. Wspomniała również o przerwie, którą planuje zrobić. I szczerze mówiąc, trzymam kciuki, żeby znalazła inne źródło utrzymania, gdyż z każdą kolejną galą ogląda się ją coraz gorzej.
że dobra, robię to ostatni raz, już dobra, nie? Po czym jesteś po walce i tak sobie myślisz, dobra, to może jeszcze raz.
DJ Harry.
I tak jest za każdym razem, nie? Ale nie,
Zawsze jest nadzieja, że będzie lepiej, nie?
no ale ja myślę, że teraz to wiesz co, to ja to muszę jakąś przerwę sobie zrobić. Ja muszę, wiesz, mieć mocną głowę do tego, bo to, co ja pokazuję w klatce, czyli Mało pokazuję, wynika z tego po prostu, że ja, wiesz, mnie stres blokuje, nie? Ja się po prostu...
Oczywiście, oczywiście.
No, dostaję jakiś stres i tyle, nie? Nie jestem taką typową fighterką jak niektóre kobiety.
Jak wiadomo, TikTok ma ogromny wpływ na sprzedaż gal freakowych. Mało kto kupuje dostęp do gali, gdyż na TikToku całe walki latają już kilka minut po samej walce. Prezes Prime, czyli Tomasz Bezrąk, w kanale sportowym przyznał, że już rozmawiają z TikTokiem o wykrywaniu naruszeń praw autorskich, starając się wywrzeć presję na platformie, aby z ich udziałem zaprzestać rozpowszechnianiu walk.
Nic. I czy wy nie chcecie...
Jesteśmy już po wstępnych rozmowach z TikTokiem. Gdzieś tam już się spotkaliśmy. Okazuje się, że TikTok ma podpięte AI pod swoje algorytmy i no chcemy porozmawiać o tym, żeby to ich AI wychwytywało jakby obraz na tych TikTokach samych. I jeżeli ten algorytm wykryje tą właśnie walkę, no to żeby to usuwać.
Mówisz Bartosz Szuba,
Chyba twój szef, to co powiedział? Bo nie słyszałem.
No, że to są twoi wspólnicy powiedziałeś, że Szuba i Birka są twoi wspólnicy.
Bartosz Szuba? No ja ich tak traktuję. A zaraz mogę opowiedzieć o całej drodze, bo ja ich
Nie, to nie ma sensu.
Ja nie mam nic do ukrycia. Tym się różnimy. Tym się, Pawełku, różnimy.
Ja też nie mam nic do ukrycia.
Wywiady i zobaczcie, tak. Z kim on miał konflikt? Z Tańculą na wywiadach, cześć, cześć koledzy. Adrian Cios w oktagonie już mówi, że to jest bardzo dobry jego kumpel. A taka ustawka. Potem z Murańskim. Najlepsi koledzy na wywiadach.